Cześć, tutaj Robert, jest ze mną Tomasz i Kamila.
Hejo.
Cześć.
Tak imieniowo.
Hehe.
Może Tomasz przedstawisz cel dzisiejszego odcinka? O, łóżko, ja mogę się przespać, ale nie.
Ty chciałeś, nie wiem, domek zrobić, coś w tym rodzaju.
To znaczy, pierw pokażę, co tu mamy, choć dużo się nie zmieniło, oprócz tego, że zrobiła się dziura. Dobra, wyjdę z tego łóżka, bo nie dadzą spać ludzie. Tu jest nasza wielka plantacja. A? To chyba było już wcześniej, co nie? Było.
Ja.
No.
Było, było.
Ej, teraz pytanie. Jak my wyjdziemy na górę, żeby nic nas nie zbiło?
Ja mam Uber super miecz z żelaza.
Ale ja mam wspaniały plan.
Ja
Ej, kwiatek wypadł, kwiatek wypadł. Dobra. Pokażemy im dziurę, która powstała poprzez wybuch. Bo Kondziu był nieuważny i wybuchł.
Ta jasne. Kondziu.
Tu trzeba będzie zrobić schody.
Gdzieś tu jest ten.
Bo mnie to denerwuje, więc zrobimy schody.
Zombiak, au, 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 au. Dobra.
Zabrałem drop. Ej, to w którą stronę do dziury? W tamtą. Ej, tam się spawnują już moby, to normalnie mob grinder.
U, Enderman.
Prawie jak Mob Grinder. <laughs> Zadanie mission complete.
No tak. No nie do końca, to nie o to chodziło.
Dawaj tutaj może chatę zrobimy.
Właśnie wiem, wpadłem na taki pomysł, tylko musimy... Weź, że on cię zbije.
O kurde.
To pomóżcie mi, no.
Bijemy wszyscy.
O, a zginął, zabiłem go. Tutaj się zrobi ładnie, tak. I tu zrobimy domek, ale możemy drzewo zasadzić w zasadzie.
To w zasadzie zasadź, że zasadzisz, że nie zasadzisz.
Ej, kurde, ale ważna rzecz.
To weź tutaj o wrogu weź ten.
No to co właśnie tak zrobić taką platformę chciałem, ale nie.
Albo większe to po prostu zrób.
No właśnie o to mi chodzi. Ej, gdzie jest nasza... Uuu, prawie padło.
No to ja idę tego kobla kopać.
Ale jest w bazie. W sensie, że w domku, w sensie, że nie wiem jak to nazwać. W ruderze.
To idę więcej wykopać, no.
Smaczny zombiak.
Żeby mamy wielkie takie.
Dobra. A ja pierw zrobię schodki i ogółem potrzebujemy... Z czego zrobimy domek?
Z kamienia.
Z czego chcesz?
Z kamienia, ale chyba przetopionego, bo to taki... Chociaż nie jesteśmy bogaci jakoś specjalnie w ten kamień. Ile schodków myślicie, że starczy?
Nie wiem.
Macie sadzonki z drzewek, bo tak mam z 2-3 miejsca.
Ja mam jedną. Bo tylko jedną mamy chyba, zaraz tam podejdę.
No to tam...
Czekaj, ja zobaczę, może ja mam... Nie, nie.
Fight.
Ja schodki teraz pokładę.
Fight. O, aż 3.
Tylko kilof sobie lepszy zrobię, sekundkę, zaraz przyjdę do was. Fajny Robert.
Dobra, ja się wkopuję i idę kopać tego.
Ja się idę bić pierwszy raz. Zombiak, zombiak, zombiak.
Nie czuję się pieprzony przez siebie, przepraszam.
Padumc.
Wiem, to była suche.
No.
Ale co z tego?
Daj coś do picia.
Ja tu robię. Sikierka się przyda. Mamy sikierkę w tej bazie, czy nie mamy? Czy bieda?
Ej, ale mnie zlagowałem. Nie, ja tu potrzebuję surowców więcej. Ach. No, siekierka jest. Dyrtu nie ma, dyrtu nie ma!
Święty dyrt.
Oj, jeden mi starczy.
Poń.
Teraz Robert myśl, myśl.
Kurczę, szkielet, nie! Nie, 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 Robert!
Co?
Czemu?
Ukośnik back.
Bo byłaś niegrzeczna. Zabiłaś mnie, dlatego. Ludzie to... On, szkielet to wiedział i po prostu zemścił się. Wiecie, Kamila tak naprawdę jest niemiła, tylko teraz jest miła. Możesz się przyznać.
Bardzo.
No. Jak śpisz.
Chcesz kopa?
<laughs> No i właśnie o tym mówimy. Nie no, żartuję, jesteś bardzo miłą osobą.
No. Na to to ja się...
Tak naprawdę Kondziu jest tylko niemiły.
Żebyście wiedzieli.
No wiem, on brzydkie rzeczy mnie czasem... Opowiada mi czasem brzydkie rzeczy. Oj, żebyście wiedzieli.
<laughs> Oj, żebyście wiedzieli.
<laughs>
Tak naprawdę to Robert jest niemiły i zboczony.
Nie chcielibyście wiedzieć.
Zgania na innych.
Nieprawda. Co?
No.
Nieprawda?
Co, boisz się przyznać?
Bo tak nie jest.
Boisz się przyznać.
Nie boję się przyznać, bo po prostu tak nie jest.
Ja wiem lepiej.
Ja spadłem w dziurę, do dziury znaczy się.
No właśnie, widzisz, i kto to jest?
Ale, no, ale przecież to nie miało mieć żadnego podtekstu. No i właśnie, kto tu jest zboczony? I schody nie tak postawiłem przez was. Weźcie, stresujecie mnie tylko. Małe kłopoty techniczne i powróciłem.
Jasne, jasne.
Mam dynię na głowie z powrotem, zginęłem. Mogę kłaść, zginąłem.
Zginąłem.
Kino... No właśnie.
Zginąłem, nie poprawiajcie mnie, wiem jak się mówi.
Na dole mamy znowu dziurę przez creepera zrobioną, możemy posadzić drzewo.
No za chwilę wszystkim się zajmę. Ja się wszystkim zajmę. Pierw zrobię tu ładnie schodki. Gdyż, iż, tak powiem, prawie znowu się zdałem na to nabrać. Tak naprawdę,
Tak naprawdę, no naprawdę to ja kopię przed siebie.
przyznajcie się, tak naprawdę ja motywuję nas do całego działania. Jestem takim mentalnym przywódcą naszej grupy.
Chyba w twojej głowie.
Tam też.
I tylko tam.
Creeper, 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 creeper.
No spokojnie. Uszy mnie prawie bolą.
Teraz rozwali nam połowę mapy.
Nie, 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 nie.
No, tak jak myślałam. Nie, jednak nie. Ale jednak nie.
Nie, Kamila, ty lepiej nie mów takich rzeczy.
<laughs> Jednak nie.
Ty lepiej takich rzeczy nie mów.
Ha, rozwaliłam go.
Dzień zaraz wstanie.
Widzę właśnie.
A ja zaraz zrobię schodki, przez cały odcinek kładę schodki. To jest ambitne, nie?
No.
Wiem, ale zaraz zasadzę moje drzewo. Będziecie świadkami narodzin drzewa. No nie wy, chodzi mi o widzów, żeby...
Drzewa szewa.
<laughs> Dobre! High five.
<laughs>
Łe, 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 łe.
Herbata.
Kobiety nie są w stanie zrozumieć tych dowcipów.
One w większości dowcipów nie chcą zrozumieć.
Bym wam powiedział kawał o blondynkach. Ale z pewnej racji, ale to jest brzydki kawał i z pewnej racji go nie powiem.
Weź, bo dostaniesz. Ja cię zniszczę, zniszczę cię, Robert. Naprawdę ja cię zniszczę.
Taki suchar.
Nie,
Nie chcę być niemiła, ale ja cię skopię.
<laughs> To jest o brzydkich rzeczach z blondynkami.
nie odważy się.
I to jest bardzo...
Patrzcie, on się nie odważy.
Wiesz co? Goń się.
<laughs> Ale nie powiem go, bo jestem miłym człowiekiem.
Goń się.
Kondziu, chcesz powiedzieć ci kawał?
Bo jesteś... Dawaj.
Wiesz, jak się nazywa? Albo dobra.
Będę teraz niemiła dla ciebie przez cały odcinek.
<laughs> I to ja już jestem, żartowałem po prostu.
I tam 20 minut wytrzymasz.
Zasłużyłeś sobie na to.
Nie, bo ona będzie niemiła, później będą dalej represje i co nic z tego. Ej kurde, ja to myślę, tych schodek...
No i już jestem dla ciebie niemiła, no.
No i zaraz powiem ten dowcip.
A mów!
O rżniętych blondynkach, ja go zaraz powiem.
O czym?
O brzydkich rzeczach.
Gadaj.
No mów, proszę bardzo, mów.
Gadaj. Gadaj.
<laughs> Kondziu, dam ci pytanie.
What?
Jak nazywa się seks z blondynką?
Nie wiem.
Robert, teraz to już chyba przesadziłeś.
Rżnięcie głupa. <laughs> Taki dowcip.
Wiesz co, ja już nic nie chcę mówić, ja nic nie mówię.
Hehehe. Teraz tak stawisz taki śmiech.
Ale
Jakbym coś teraz powiedziała.
chcesz mnie ścisnąć. To niedobrze. Ja tylko zacytowałem.
Nie, Robert, nie chcę cię cisnąć, ale coś bym użyła przeciwko tobie.
Nie, dobrze. Lepiej <laughs> nic nie mówmy. To był taki żart. Dowcipy nie są na miejscu. Nie można być takim złym człowiekiem.
<laughs>
Takie żarty nie są na poziomie, naprawdę.
Dokładnie.
Gimbazjum, gimbazjum, jak ja się tak mogłem zachować? No po prostu... Nie, nie, po prostu ja sobie tego nie wybaczę.
Masz rację.
A znacie inny kawał o blondynkach?
No.
Ja też, ale nie powiem. Tak naprawdę to są tylko stereotypy.
Nie zawsze.
Dobrze,
No mówię, że to są stereotypy, że to nieprawda. Blondynka nie musi być wcale głupia.
dobrze, Robert.
Jeśli mnie jakieś blondynki oglądają, nie bierzcie tego do siebie. To nie jest, to są tylko po prostu żarty, które Kondziu dał mi.
Ale ty mnie, człowieku,
I tak nie poruchasz.
<laughs> Aż znowu mi się kawał przypomniał, ale ci nie powiem. Znaczy powiem ci go, ale kiedy indziej.
Dobra, ej, co ja miałem zrobić, bo zacząłem wstawiać schodek na schodek i...
Robert, weź mi zrób ten <clears throat> siekierę, ja już idę.
Mam siekierę.
Nie.
Ale mi zrób!
Masz to.
Czekaj, zaraz.
A czemu mi dajesz?
Kondziu, miałem zasadzić drzewo, czemu mi nie przypomina. A to jesteś ty!
Czy nie chce mi się iść taki kawał? Weźcie mnie steleportujcie do siebie.
To jest... No, ukośnik TP i wpisujesz.
Już tak. Dobra, Robert idzie robić ważne rzeczy. Chleb. Coś jest we mnie. To straszne.
Pst. No i kto tu jest zboczony?
No i o co ci teraz chodzi? <laughs> Ja nie mogę. Nie, idę, idę, nic nie masz na głowie tak poza tym.
Bijcie się.
Ja?
No, nie masz liści dębu.
Daj mi liście dębowe na głowę.
Daj mi liście dębowe na głowę, yo.
Możesz ja w ogóle taki w ekwipunku.
Nie ma, ona zgubiła te liście. Dobra, ten odcinek trwa długo i nic tu ambitnego nie zrobiłem, więc zasadzę drzewo. Ej, masz dyrt, ja mam dyrt. Cud narodzin. Puf, puf, tu nie wyrośnie. Musimy to trochę poszerzyć. W ogóle ja tu poszukam lawy poza odcinkami, żeby zrobić generator kobla, bo mi się nie chce go tu kopać. Ale i tak spawnery musimy znaleźć. 4 są. Ale ta mapa... Ej, ty, Kondziu, tu widać, patrz, patrz, tu widać, gdzie co jest. Tam jest lawa, tu widać, mamy X-raya. <laughs> Nie no, ale to trochę nie fair, co teraz robimy.
Mhm. Dawaj, dawaj tu wodę i ten, zjeżdżamy w dół.
Nie, to chyba... Ale nie wiem, czy można tak wyjść, bo formalnie nie mogliśmy.
Ty widzisz też tego buga?
Jakiego?
No tu tę wodę.
Nie, nie widzę.
Patrz.
Czekaj już. Ty, widzę tego Boga, lol. To jest święte jezioro, nie ruszaj go. A ciekawe, co się stanie, jak zrobię tak. Ty, lol. Wiedziałem.
Rozlało się, idioto.
Zepsułeś. Dobra. A więc robimy ważną rzecz. Tu kładziemy to. Tu kładziemy to. Tu kładziemy to, a tu to. Patrz!
Allah Akbar.
Drzewo urosłem, jak je nazwę? Ej, zróbmy tabliczkę, ja chcę je nazwać, bo to moje pierwsze drzewo.
Zniszczone. No, nazwij drzewo, które już prawie ścięliśmy.
A więc Kamila, masz zaszczyt, możesz nazwać moje drzewo.
Głupi Robert.
I dlaczego jesteś dla mnie niemiła?
Bo ty byłeś dla mnie niemiły.
Jak ja zacytowałem kawał. Znaczy, to był suchar.
Dobrze, dobrze robię.
O, już wiecie, jaki kto ma kolor włosów.
Ja mam czarne.
Ty, tu jest dużo... Skąd masz tyle wełny? Tu można łóżko sobie. Ja.
No bo se ten, no wiesz co.
Sobie, nie se.
Se zabijała i
Ty skąd masz tyle różnych, różnych nasionek?
Nie powiem ci!
Przyznaj się, gdzie znalazłeś coś?
zcheatowała.
Znalazłeś coś z nasionkami?
Czemu ja zło... Boże, zrobiłam...
Gdzie to znalazłaś?
Robert, ja zamiast tych zrobiłam łopaty. Dwie łopaty zrobiłam zamiast siekier.
Gdzie znalazłaś to coś?
No i
Nie powiem ci!
Ty gdzieś skrzynkę znalazłaś.
Nawet nie próbuj za mną, ja sama sobie to zrobię, ja chcę sama.
Ej, ty znalazłaś jakiś spawner?
Ja?
No.
Nie.
To gdzie ty to znalazłaś?
Co?
To dżunglowe nasionko i...
wcheatowała.
A nie powiem ci, to jest moja tajemnica i weź mi lepiej zrób mi te dwie siekierki.
Wcheatowała. Poszła dalej, hen daleko.
I ja idę sama, nawet nie idźcie za mną, bo ja chcę sama.
Idziemy za nią.
Nie chce mi się, ona specjalnie tak mówi, żebyśmy nie szli, żebyśmy szli, to jest kobieca logika.
Nie, specjalnie mówię, bo chcę sama iść.
To jest kobieca logika, stary, pamiętaj.
I tak pójdę.
Nie, ja chcę sama. I zróbcie mi ten.
No, fest, nie?
<laughs>
Też zrobiłem.
To co chciałaś? Siekierki.
Dwie siekierki.
Żeby pójść za nią.
No to...
Nie, no weźcie, nie idźcie. Ja chcę sama.
Dobrze, rozumiem. Gdzie jesteś tu? Proszę.
Dziękuję.
Co wy na to, żeby później zrobić moją twarz piękną z wełny?
Nie.
Nie.
Dlaczego?
Bo nie.
Za brzydka.
Synek, mam dwie dżunglowe nasiona, chodź, idziemy. Dwie dżunglowe nasiona. To polski szef, polski szewa, amazing, tak samo jak angielski. To co, my robimy ten domek, czy nie robimy tego?
Amazing.
Róbcie.
No, czy...
Jak to będzie za nudne, jak składam schody, to zrobię po prostu timelapsa, że wytnę parę momentów i takie ciekawsze dam. I tak dalej, i tak dalej. Aż Skype mi napisał, czekaj.
Zrobić trochę węgla drzewnego.
Drzewny węgiel.
Kurczę, jeszcze miecz by mi się przydał, no.
To Kondziu ma taki żelazny, tylko żebyś nie umarła z nim.
Nie chcę,